Jeszcze ciało całe.
No to przyświetlę.
Cześć.
Cześć!
Hej!
Cześć.
To my, pantomimy.
Jesteśmy animatorami kultury ze Skiby na drugim roku pantomimy.
Tak? Jesteśmy grupą zwariowanych ludzi, którzy tak naprawdę jeszcze nie mają jakiegoś konkretnego celu, ale do czegoś dążymy razem.
Początku Skiby.
Nasza grupa jest grupą indywidualności. Każdy z nas jest osobną osobowością, ale razem... A spadajcie! Ale razem tworzymy bardzo zgrany zespół.
Jeden sens
Spotykaliśmy się w zeszłym roku na przykład i w tym roku również, żeby tworzyć swoje rzeczy, żeby się razem poznawać, bawić również.
na Wyspie Słodowej.
Działamy sporo, czasem mniej sporo. Produkujemy różne spektakle, na razie
Ogólnie to eksperymentujemy z pantomimą, robimy tam różne rzeczy, uczymy się, no, uczymy innych czasem.
dokładnie właśnie.
Mamy tak naprawdę za sobą i działania z dziećmi, i ze starszymi, i z innymi ludźmi, współpracowanie z różnymi aktorami. Także zbieramy dużą ilość doświadczenia i właściwie uczymy się, jak przekazywać je dalej.
To na pewno.
Dla mnie ruch to jest życie po prostu. Życie to jest ruch, a ruch to jest życie. Koniec.
Bo wszystko na wszechświecie się porusza, my też się poruszamy i to jest coś takiego, że no bez tego nie potrafimy żyć tak naprawdę.
Czym jest ruch? Wyzwoleniem ciała na pewno, pracą fizyczną, energią, oddziaływaniem siebie na drugiego człowieka.
Dla mnie ruch jest radością. Generalnie życie dzieje się, jest energia, jest moc, nie ma choroby, jest życie, jest radość, jest śpiew. Ruch to jest wszystko. Bez ruchu człowiek umiera.
Ruch to jest moment, to jest chwila, to jest skumulowana energia, która się przemieszcza, która się ładuje i która szuka ujścia cały czas.
To takie ukazanie zmian, które zachodzą w człowieku, zachodzą w życiu.
Nawet jak rozmawiamy, oddychamy, to jest ruch. Ruch jest wszędzie i zawsze. Nie ma czegoś, że nie ma ruchu. Zawsze jest ruch.
Dla ciebie czym jest ruch?
Ciszą.
Koniec?
Pantomima to jest dla mnie coś takiego, <laughs> co się pojawia po prostu wtedy, kiedy słowo przestaje wystarczać.
To jest ruch, w którym pojawia się dźwięk i jest on mniej lub bardziej zaplanowany.
Pantomima to czary, to magia, która ma po prostu spuściznę wieków, to sztuka, która tłumaczyła i cieszyła ludzi od zarania właściwie.
Pantomima dla mnie jest bardzo dobrą zabawą i magią.
Pantomima, czym jest pantomima dla mnie? Jest fajną przygodą dla mnie, to na pewno. Za dużo dla mnie pokazywania ogólnie, ale jest to na pewno jakieś wyrażenie siebie poprzez ruch połączony z gestami i symbolami.
No jest to wyrażanie tego ruchu, żeby ktoś to zobaczył. No, bez słowa. Najlepiej.
Myślę, że SKiBA jest dobrym początkiem, żeby poszukać swojej drogi artystycznej, żeby
To na pewno.
Jest dobrym początkiem końca po prostu.
znaleźć siebie żeby znaleźć siebie jakoś też w zawodzie animatora, w zawodzie mima czy aktora.
Tak, każdy po skibie dostaje miano kasztaniaka, więc to się też przydaje potem.
Tak, i ogólnie nie żałujemy tego, że tutaj przyszliśmy i że
Dobra, to jeszcze ja coś powiem.
No, nie żałujemy.
dużo wyciągnęliśmy. Bardzo dużo jest czasu do przemyśleń, do pomyślenia
I do poznania
Dużo możliwości, dużo możliwości.
nad sobą, nad... Więc jest fajnie, zapraszamy.
Mi się wydaje.
No, będziecie pokręceni, jak tu przyjdziecie.
Dobra, myślę, że
<laughs>